Podróż z klimatem i z pasją rozpoczynamy w Mszanie Dolnej w województwie małopolskim. Na świąteczne przygotowania trafiamy do Zagórzan, jednej z grup góralskich, która ma swoją wyjątkową historię i kulturę. Zamieszkuje ona w dolinach położonych w północnej stronie Gorców i w części przyległego Beskidu Wyspowego. Przyszedł czas na wspólne ubieranie podłaźniczki. Ozdoby wykonane, czas na gotowanie.
Był ukochany, Ojcem Jezusa był domniemany, dar siana suchego podłożył pod niego.
Śwarne babki z koła gospodyń wiejskich Łętowe kultywują pamięć o tradycyjnych potrawach, które dawniej na Wigilię jadali Zagórzanie. Poza tradycyjnymi potrawami wigilijnymi Zagórzanie mają swoje świąteczne skarby na stołach, choćby zupę z korpieli.
To jest takie zagórzańskie warzywo, a polskie to jest brukiew.
Brukiew.
Tak, dokładnie brukiew. U nas takie regiony, że nie wszystko tutaj urosło, co, co by się chciało. A korpiel on nie wymaga jakiejś tam jakiegoś pielęgnowania, jakiegoś czegoś, urośnie wszędzie, gdzie się go wsadzi i dlatego i najdłużej się trzyma w piwnicy. Także na przednówku korpielanki to były na porządku dziennym. Zresztą każda gospodyni zagórzańska umie ugotować taką zupę.
Zagórzanie w świątecznym czasie specjalizują się również w pierogach z suszonymi śliwkami.
Do lepienia pierogów zatrudniało się całą rodzinę, szczególnie dzieci lubiły lepić pierogi.
A pierogi na słodko to tym bardziej.
Tak, i również na koniec zjadać te pierogi. To było jedno z ulubionych dań, potraw wigilijnych spożywanych przez dzieci, ponieważ później na koniec one są posypywane cukrem i cynamonem z masełkiem.
Mm.
Coś wspaniałego. Dzieci czekały na to, na to danie.
Zapytam jeszcze o tą śliwkę, bo ona jest szczególna, prawda?
Tak, to jest śliwka. Oczywiście gospodynie w, w naszym regionie używały swoich śliwek, śliwek, które rosły w sadzie i były wędzone w, we własnych wędzarniach.
Suszone śliwki nie bez powodu kojarzą nam się z Bożym Narodzeniem. Są wykorzystywane jako składnik wigilijnych potraw, w tym zupy śliwkowej, a także do przygotowywania kompotu. Suska sechlońska została zarejestrowana przez Komisję Europejską jako polski produkt regionalny z Małopolski ze znakiem chronione oznaczenie geograficzne. Mieszkańcy Beskidu Wyspowego, a konkretnie gminy Laskowa, jesienią rozpoczynają spektakl jej wędzenia. Tradycja owocowych sadów i wędzenia owoców jest tu bardzo długa. To właśnie na ten teren osiemset lat temu śliwkę węgierkę przywiozła księżna Kinga, która na swoich ziemiach sadziła drzewa owocowe.
Nigdzie nie suszy się i nie wędzi tak śliwki, jak tutaj u was.
No nie tylko, podobno nie tylko u nas, ale że na całym świecie nikt nie wymyślił obwędzania owoców. Jesteśmy jedyni, którzy suszą ciepłym, ciepłym powietrzem owoce i obwędzają.
Opowiedz o tym procesie wędzenia, czy to jest skomplikowane?
E, największą tajemnicą to jest zaciąganie powietrza do specjalnej komory, w której to powietrze się ogrzewa, idzie do góry wraz z niewielką ilością do dymu. E, później mamy specjalny też ruszt, a więc drewniany ze szczelinami. Te ruszty wszystkie są ze świerkowego drzewa. I powolne suszenie, następuje tutaj na tych piecach powolne suszenie śliwki. Czym różnimy się, to tym, że ta gruba, tu jest gruba warstwa śliwy, a więc nie jedna warstwa śliwek, tylko minimum dwadzieścia centymetrów śliwki. I ona powoduje, ta gruba warstwa, że w czasie suszenia śliwka się ulega i wydziela sok. Dlatego one są takie miękkie i one nigdy nie są spalone.
Mm, bardzo pięknie tutaj pachnie. Czy jak przychodzisz do takiej suszarni, to przypominasz sobie zapach dzieciństwa?
E, dokładnie, że nie tylko zapach dzieciństwa, przede wszystkim smak takiej gorącej, lekko ususzonej śliwy. Ona w połowie suszenia e, ma bardzo dużo słodyczy i jest taka um, niepowidłowa, a bardzo niezwykła w smaku.
Przybywa nowych suszarni, ale cały czas one wyglądają tak samo i są budowane w ten sam sposób jak kiedyś.
Ten typ suszarni, który tutaj widzimy, praktycznie utrzymuje się od stu lat. Co takiego wymieniono w tych rusztach? Kiedyś były laski, a więc patyki z leszczyny okrągłe i przewracało się rękami. Natomiast teraz mamy ruszty z kwadratowych desek, które mają specjalne szczeliny i ten ruszt jest z drzewa świerkowego.
To może spróbujesz yy, i zasmakujesz, jak ta praca wygląda?
A chętnie.
No to zapraszamy cię tutaj do y, odpowiedniego sprzętu. Hej.
Co to się robi tym?
Słuchaj, to wiesz co, ty wzięłaś małą szufelkę, a ja wzięłam dużą szuflę. E, słuchaj, tym się sprawdza, e, na ile śliwka jest ususzona, a tym się przewraca, więc nie licz na to, że ci dam popracować taką małą.
Czyli... O!
Proszę bardzo. A więc słuchaj, kładziesz przy ścianie krajem, tak żeby nie uszkodzić ani jednej śliwki i spróbuj, i, i do, tak, i lekko pociągasz.
Bok?
Do góry, do góry, do góry, do góry. O, bardzo dobrze.
Ciężka sprawa.
No ciężka sprawa, czekaj, ja ci pomogę. Słuchaj, chodzi tak, żeby to odgrzebać.
O, chyba doszłyśmy do...
O, widzisz? I tu już widać, że ta dolna warstwa jest dużo bardziej ususzona.
Ale pachnie.
I, I z innych rzeczy chciałam ci powiedzieć, że nogami na piec się nigdy nie wchodzi. Tu jest specjalny <laughs> pomost, po którym się chodzi.
O, czyli akrobatyka mała.
Dokładnie.
<laughs> No powiem szczerze, że nie mały wysiłek.
Tak. A teraz jak ładnie odgrzebałaś, to słuchaj, ja tutaj klęknę. I słuchaj, ja ci pokażę po prostu. O, zobacz, słuchaj, te od spodu tutaj, te już są, te już są dobre. O, te. I one są praktycznie do odwrócenia. O, tu widzisz, tu już są dobre.
Mhm.
I należy dwa razy dziennie praktycznie przewracać. I słuchaj, i one już za pół dnia suszenia będą do przebierania. To znaczy, że takie śliwki jak ta odłożymy do ususzonych, natomiast ta jest mokra, więc ona potrzebuje jeszcze półtora dnia suszenia.
Polska może się poszczycić także inną śliwką z unijnym certyfikatem. Suszona śliwka szydłowska została wpisana przez Komisję Europejską do rejestru chronionych oznaczeń geograficznych na obszarze Unii Europejskiej. Stanowi prawdziwy rarytas doceniany przez rzesze stałych klientów w Polsce i poza granicami kraju. Położone w województwie świętokrzyskim królewskie miasto Szydłów nie bez przyczyny zwane jest stolicą śliwki. To niezwykle ciekawe miejsce, pełne unikatowych w skali europejskiej średniowiecznych zabytków, o wyjątkowych warunkach klimatyczno-glebowych do upraw sadowniczych i bogatych kilkusetletnich tradycjach handlowych. Wokół miasteczka, na malowniczych pagórkach, rozciąga się ponad dwa tysiące hektarów sadów, głównie śliwowych. Produkuje się tu ponad dwadzieścia tysięcy ton tego owocu w czterdziestu pięciu odmianach. Pokrywa to około dwadzieścia procent produkcji krajowej. Co piąta śliwka w Polsce pochodzi zatem z Szydłowa.
Znajdujemy się w szydłowskiej suszarni. Jest to suszarnia, gdzie suszymy śliwkę szydłowską metodą tradycyjną. Cóż to znaczy? Otóż jako źródło ciepła używamy nie elektryczności, nie gazu, a drewno liściaste. To jest właśnie ta specyfika śliwki szydłowskiej, która ma lekki posmak dymu zastępujący dzisiejsze konserwanty. Kiedyś, w dawnych czasach, nie znano konserwantów, w związku z tym, żeby przechować żywność kilka miesięcy, szczególnie do Bożego Narodzenia, właśnie lekko zawędzano y, owoce, tu w tym przypadku śliwkę szydłowską. Metoda suszenia, w, metoda tradycyjna w suszarniach opalanych drewnem liściastym znana jest od wieków w Szydłowie. Pierwsze zapiski pochodzą już z szesnastego wieku, kiedy to złapano Żyda Szydłowskiego na barce na rzece w Sandomierzu, na Wiśle, e, który przewoził właśnie w worku na plecach e, śliwkę szydłowską. Mamy tutaj jedną z lasek, to jest właśnie ta tradycyjna laska, czyli rodzaj takiej drewnianej szuflady, na której suszymy właśnie śliwkę. Wchodzi około dwudziestu kilogramów świeżej śliwki i proporcje są takie, że żeby ususzyć śliw, kilogram śliwki szydłowskiej wędzonej, podwędzanej, musimy zużyć aż trzy kilogramy śliwki świeżej. Zasypujemy tą laskę świeżą śliwką. Tu mamy taką śliwkę, która jest na wpół ususzona, nazywamy ją prażuchem. Pod spodem tej suszarni znajduje się palenisko, w którym trzeba utrzymywać równo ogień. Ten proces czterdzieści osiem godzin trwa również w nocy, więc proszę sobie wyobrazić, że musi być palacz, który równo będzie utrzymywał płomień nawet w nocy. W okresie największych intensywności suszenia, w szczycie sezonu, palacze śpią koło suszarni. Do suszenia używamy wyłącznie drewna liściastego. To jest buk, to jest dębina, to jest olcha, ale również stosujemy drewno po wycince sadów e, śliwkowych, które jest zresztą bardzo kaloryczne. Najbardziej gorąca temperatura, około dziewięćdziesięciu stopni, znajduje się w środku suszarni, mniej więcej w jej połowie. Dlatego te laski cały czas rotują. Zasypujemy świeżą śliwkę najniżej, a potem rotujemy, aż znajdzie się ona najwyżej i w środku i przejdzie te wszystkie elementy i etapy suszenia, zanim osiągniemy finalny produkt.
Gdy pada śnieg, to znak, że święta Bożego Narodzenia coraz bliżej. W grudniu przybywa gości w wioskach Mikołaja czy Elfów, które powstają między innymi na polskich wsiach. Przykładowo we wsi Pomigacze na Podlasiu czy w Bałtowie w województwie świętokrzyskim. W końcu trudno oprzeć się pokusie przeniesienia się do świata spełnionych marzeń, gdzie można spotkać się z najsympatyczniejszym brodaczem na świecie, a przy tym miło spędzić czas i upiec pierniczki. A do ich przygotowania niezbędnych jest wiele składników, w tym miód. Dawniej bez miodu podczas świąt Bożego Narodzenia nie można było się obyć. Obecność złotego nektaru na wigilijnym stole sięga korzeniami kultury starosłowiańskiej. Był nieodzownym elementem wigilijnych potraw, podobnie jak mak, kasza, grzyby czy orzechy. Składniki te miały znaczenie magiczne, bo czas Wigilii był czasem wyjątkowym, w którym świat widzialny stykał się z zaświatami, a dusze dawnych krewnych wracały do swych bliskich.
Miodów na polskich świątecznych stołach nigdy nie mogło zabraknąć.
Tak, od wieków on towarzyszył świętom. Yy, pojawiał się na, na stołach świątecznych zarówno w czystej postaci, czyli miodu, jak również składników chociażby do kuti czy do pierników, bądź słodzenia yy, napojów, głównie z suszu na świątecznych stołach. Bardzo dobrze ta tradycja przetrwała do dzisiaj, ponieważ miód jest symbolem obfitości i zdrowia.
Miodem szczególnym jest w Polsce miód kurpiowski, który posiada unijny certyfikat chronione oznaczenie geograficzne. Tradycje pszczelarstwa na kurpiach zielonych i kurpiach białych sięgają piętnastego wieku. Dobrze znane i udokumentowane są kultywowane przez pszczelarzy, spadkobierców bartników. Miody kurpiowskie docierały na dwory królewskie i książęce, a także do klasztorów i dworów magnackich. Przednia jakość tych miodów była przyczyną nadawania kurpiowskim bartnikom przywilejów, a miód i jego pozyskiwanie chronione były regaliami, królewskimi certyfikatami. Już w tysiąc czterysta pierwszym roku książę Janusz Mazowiecki wydał regale uznawane za pierwsze regale bartne, określające statutem zasady funkcjonowania bartników, ich prawa, ale przede wszystkim obowiązki.
Czym się charakteryzuje miód kurpiowski?
Miód kurpiowski, podstawową zaletą czy cechą miodu kurpiowskiego jest odwołanie się do takich starych tradycji. To jest miód, który jest zbierany tak naprawdę dwa razy w roku. Czyli nie, poszczególn-, nie po poszczególnych roślinach kwitnących nektarodajnych, czyli po akacji, po lipie, tylko tak jak to kiedyś, kiedyś było, No, w połowie czerwca na Jana, to jest mniej więcej połowa, około dwudziestego czerwca i potem na koniec sezonu. Czyli jest to miód generalnie wielokwiatowy, tyle że zbierany z wielu po sobie kwitnących roślin. To jest taka charakterystyczna cecha tego miodu, więc on jest bardzo długo składowany, przechowywany czy pielęgnowany w ulu przez pszczoły i dopiero potem pszczelarz to pozyskuje. Kurpie w ogóle jako teren, na którym się pozyskuje, to są tereny o bardzo niskiej bonitacji gleb. Skutkuje to tym, że wydajność nektarowa też roślin, z których potem pszczoły zbierają nektar, jest niska. I żeby zebrać taką ilość miodu, którą pszczelarz potem może pozyskać z danej rodziny pszczelej, musi trwać i trwa bardzo długo. Jego proces pozyskiwania, potem konfekcjonowania podlega bardzo takim rygorystycznym ograniczeniom. Nie wolno pewnych rzeczy robić, a inaczej, co ważne, łatwiej jest powiedzieć, że ten miód po pozyskaniu, po odwirowaniu z ramek powinien być w możliwie krótkim czasie rozlany do słoików, czyli konfekcjonowany i pierwsza krystalizacja tego miodu następuje już w opakowaniach, które potem są, w których ten miód się sprzedaje.
Miód kurpiowski to miód płynny lub skrystalizowany, pochodzący z nektaru roślin z ewentualnym dodatkiem spadzi. Ma intensywny aromat ze specyficznym korzennym zapachem i delikatny, lekko słodki smak.
Z jakich roślin głównie pszczoły powinny pozyski- zbierać nektar, żeby mówić o miodzie kurpiowskim? No powiem ci, to jest tak. Kruszyna, to jest komonica, na pewno biała kończyna, ale już czerwona kończyna na pewno nie. Czyli to są rośliny dziko, że tak powiem, czy też żyjące w dużej części na pastwiskach, na łąkach, na takich uprawach bardzo ekstensywnych.
Kurpie są obszarem bardzo słabo zurbanizowanym. Nie ma tu wielkich ani średnich zakładów przemysłowych oraz wielkoobszarowych i towarowych gospodarstw rolnych. Co nietypowe, na obszarze Kurpi nie ma ani jednego miasta powyżej stu tysięcy mieszkańców. Wyjątkowe walory przyrodnicze tego terenu przyczyniły się między innymi do zaliczenia go do zielonych płuc Europy. Wyjątkowość tego regionu potwierdzają również występujące tu obszary objęte siecią Natura dwa tysiące, Dolina Dolnego Bugu, Puszcza Biała oraz Dolina Omulwi i Płodownicy. W tym regionie znajduje się również Nadbużański Park Krajobrazowy, a także wiele rezerwatów.
Ruszamy w dalszą drogę do królestwa najbardziej znanego karpia w Polsce, do Doliny Karpia. Produkcja karpia zatorskiego, który posiada certyfikat chroniona nazwa pochodzenia, prowadzona jest na terenie trzech sąsiadujących ze sobą gmin, położonych w zachodniej części województwa małopolskiego. Są to gmina Zator, gmina Przeciszów, położone w powiecie oświęcimskim, oraz gmina Spytkowice, położona w powiecie wadowickim. Obszar geograficzny produkcji karpia zatorskiego obejmuje łącznie sto trzydzieści cztery kilometry kwadratowe, przy czym w największym stopniu produkcja prowadzona jest na terenie gminy Zator.
Jaka jest historia karpia zatorskiego?
No, historia karpia zatorskiego zaczęła się w tysiąc trzysta, znaczy w ogóle karpia w Zatorze, w tysiąc trzysta dwudziestym roku, to już praktycznie od czternastego wieku. Na tym obszarze były hodowane karpie i stąd trafiały na stół królewski na Wawel. I proszę sobie wyobrazić, że w tamtym okresie już było coś takiego jak przyznakowanie przydatności ryby do spożycia. Czyli jeśli obcięto jedną płetwę grzbietową, ona jeszcze mogła trafić na królewski stół. Drugą też, a jak już obcięli trzecią, trafiała na stoły mieszczan. Yy, a że w tamtym okresie było prawie pięćdziesiąt procent dni postnych, za nieprzestrzeganie wybijali zęby, więc ryby były bardzo popularne. My w tym okresie nie robimy, nie wybijamy zębów, nie robimy nic złego. Mamy tego znakomitego karpia zatorskiego, yy, który jest hybrydą linii polskiej, izraelskiej, gołyskiej, czyli jest to ryba wyprodukowana w celu uzyskania lepszej mięsności. Czyli on jest hodowany w cyklu dwuletnim, czyli z takiej małej rybki do normalnego karpia takiego półtorej kilogramowego.
Lokalni hodowcy i naukowcy dzięki obserwacjom, pracom badawczym i doświadczeniu, tak zwaną metodą zatorską, wyselekcjonowali karpie najlepiej przystosowane do panujących na tym terenie warunków przyrodniczych. Mięso karpia zatorskiego charakteryzuje się świeżym rybim zapachem i delikatnym smakiem.
Właściwości mięsa są tu jego całkiem inne, bo jest to młoda ryba, jakby o rok krócej hodowana. Mamy coś wyjątkowego, praktycznie od czternastego roku, od czternastego wieku te ryby na Królewskim Zamku teraz są za to w całej Polsce. Wydaje się, że wszędzie są mgły w koło, wszędzie gdzie pani popatrzy, to mgła. A to nie jest mgła. U nas po prostu jest tradycja wędzenia tych ryb, tych karpi na święta i w tym okresie, kiedy właśnie zbliżają się święta, wszyscy wędzą, żeby można było poczęstować swoich znajomych, swoich sąsiadów bardzo dobrą rybą.
Stawy zatorskie były i nadal są ostoją najszlachetniejszej odmiany karpia, zwanego królewskim. Kupując karpia zatorskiego, pamiętajmy, że kupujemy produkt markowy, godny królewskich stołów, wyhodowany w oparciu o kilkusetletnią tradycję.
Pierogi nakładamy, ale nie jemy, bo one są dla mnie.
Tak. To się wytnie. Ja sobie nie nałożyłam.
Teraz talerz idzie w drugą stronę i odsypujemy.
Oddajemy teraz. Śpiewamy. Kto zaczyna?